Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste. Jest to pragnienie, które, wy, które rodzi się w głębi serca które, doświadczonego cierpieniem, cierpieniem spowodowanym oddaleniem od Boga, spowodowanym grzechem. Kiedy spotykamy się na mszy świętej, mszy, w czasie której jest nauka rekolekcyjna, to czynimy to po to, aby pogłębić naszą wiarę, by niejako przejrzeć się w Słowie Bożym, odczytać na nowo swoje powołanie, odczytać na nowo to wezwanie, które jest przez Boga kierowane do każdego z nas i prosić o to, by Bóg dał nam serca czyste. Rodzi się zatem pytanie, czy serca nasze są nieczyste? Świadomi jesteśmy tego i wierzymy w słowa wypowiedziane przez świętego Jana Apostoła: kto mówiłby, że jest bez grzechu, jest kłamcą. Jesteśmy wszyscy po grzechu pierworodnym i potrzebujemy wciąż przemiany wewnętrznej, nawrócenia, które nazywa się metanoją, czyli nawrócenie to jest sposób myślenia takiego, jakiego życzy sobie Bóg, czyli wypełnienia woli Boga w swoim życiu. To jest nawrócenie. A ponieważ nasze życie upływa, zmieniają się okoliczności, wydarzenia, sytuacje wokół nas, wciąż musimy odczytywać, czy idziemy dobrą drogą, czy rzeczywiście jesteśmy blisko Pana, czy przypadkiem na naszej drodze nie ma kogoś, kto nas odciąga od Pana Boga. Pamiętajmy o tym, że zostaliśmy powołani z miłości dla miłości i musimy dbać o to, aby nikt pomiędzy nami a Bogiem nie stanął. Nikt nie może cię odciągnąć od Boga. Nawet te osoby, które bardzo kochasz, nawet współmałżonek, dzieci, twoi rodzice, ktoś, kogo bardzo cenisz, szanujesz. Mamy kochać Boga i kochać drugiego człowieka, ale ten drugi człowiek nie może być przeszkodą w miłości do Pana Boga. Powinien wzmacniać tę miłość. Nasza miłość do drugiego człowieka powinna czerpać inspirację z miłości do Boga i nawzajem te miłości człowieka i Boga powinny się wzmacniać.
Jezus ostrzegał, jeżeli ktoś kocha bardziej ojca, matkę, dodajmy dziecko, niż mnie, nie jest mnie godzien. I gdy spotykamy się dzisiaj, to tak jak uczniowie, którzy szli do Emaus po Wielkim Tygodniu, załamani, zdruzgotani, wszystko legło w gruzach. Wszystko. Ich życie się nie udało. Tak po ludzku, normalnie. Ich mistrz został poniżony, pobity na śmierć, wyszydzony, a oni razem z nim. Teraz uciekają poza Jerozolimę, idą do małej wioski Emaus, żeby się schować, bo może i ich wsadzą do więzienia, a może ukrzyżują. Nie są pewni. I idzie za nimi Jezus. Oni go nie rozpoznają, bo w żalu, w rozgoryczeniu, w cierpieniu człowiek ma zawężone pole widzenia. Jest skoncentrowany tak na sobie i na swoim bólu, że nie dostrzega tych, którzy chcą mu nawet pomóc. I nie dostrzegają Jezusa. Nie rozpoznają Go, On z nimi jest. I dopiero kiedy zaczyna im wszystko tłumaczyć, kiedy jest tak dobry dla nich, zaczynają się dziwić, skąd ta dobroć, gdzie słyszeli ten głos. I serce na nowo zaczęła, zaczyna w nich pałać. I gdy zbliżają się do wioski i robi się późno, mówią do niego: zostań z nami. Zostań z nami. I on spełnia tę prośbę. I spełnia naszą prośbę i uczniów. Bo Jezus obiecał nam, że zostanie z nami aż do skończenia świata. I nie opuści nikogo. Chyba że my się wyrzekniemy Jezusa i odwrócimy od Niego. To jest jedyny sposób. A obiecał to i przypieczętował krwią przelaną na krzyżu. I został z nami w Eucharystii. W Eucharystii został z Tobą. W Eucharystii, która jest niedoceniana, która jest przyjmowana pośpiesznie, bez większej refleksji. W Eucharystii, która jest jako każdy inny środek. Wszystko bywa, że jest ważniejsze w życiu człowieka, człowieka wierzącego, bo nie mówię o niewierzących. Mówię o człowieku, który praktykuje przynajmniej od czasu do czasu. Wszystko najważniejsze, o wszystko się boi, o wszystko się troszczy.
Wypowiada słowa modlitwy pańskiej: chleba naszego daj nam, Panie, powszedniego chleba. A tym chlebem jest Eucharystia. I zapominamy o tym, jak ona się zrodziła, dlaczego ta Eucharystia jest w Kościele, dlaczego ona stanowi centrum Kościoła. Otóż była zapowiadana już w Starym Testamencie, kiedy lud izraelski szedł pustkowiem, kiedy narzekał, wciąż szemrał przeciwko Mojżeszowi, Aaronowi, przeciwko Bogu, buntował się, wspominał, jak to było dobrze w niewoli. My też tak wspominamy czasy niewoli. Jak to było dobrze w niewoli, pełny garnek był i nic nie trzeba było się martwić, ale nieważne, że Boga odcięli od człowieka. Nie, ale garnek był pełny. Bóg dał im mannę. Manhu, co to jest? To był pokarm, ale materialny, zapowiedź tego pokarmu, który będzie w przyszłości. Kiedy Samarytanka, która miała wielu mężów, ale nie chciała tego Jezusowi powiedzieć, spotkała się z Jezusem przy studni Jakubowej. I on przejrzał jej serce i powiedział, jakie jest jej życie. To ona, wstrząśnięta tym, że on wie wszystko o niej, choć nikt mu tego nie powiedział, ani ona mu tego nie powiedziała, mówi: daj mi pić tej żywej wody, daj mi pić. A on mówił o sobie, nie mówił o wodzie ze studni. To jest zapowiedź tej krwi. Podczas ostatniej wieczerzy, Paschy, gdzie Żydzi ściągnęli z całych okolic do Jerozolimy, była taka tradycja, taki obowiązek. Jest z uczniami swoimi. Bierze chleb, przełamuje, bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Może nie wszyscy zrozumieli, o co mu chodzi, ale musiało ich to wstrząsnąć. Moje ciało, bierzcie i jedzcie. Podnosi kielich, błogosławi. Bierzcie i pijcie. To jest krew nowego przymierza, wylana za was na odpuszczenie grzechów.
Ustanawia Najświętszy Sakrament, w którym zostanie z nami aż do skończenia świata. Jest tu, pod jednym dachem z nami w szpitalu, w dzień i w nocy, wystawiony, a nieliczni korzystają z tego. A reszta na sądzie ostatecznym będzie się tuliła do Jezusa, a On może powiedzieć: nie znam was. Nie znam. Byliśmy w tej samej pracy, w tym samym miejscu. Byliśmy w tej samej parafii. Nie raczyłeś nawet się przeżegnać. A kiedy Najświętszy Sakrament niesiony przez człowieka, kapłana, przez szafarza mijał ciebie, odwróciłeś się, odwróciłaś się napięcie. Nie znam cię. A niesie tam opłateczek poświęcony. Brak wiary. Uczniowie do tej tajemnicy będą dojrzewać stopniowo po wydarzeniach Wielkiego Tygodnia. Co się dzieje? Co się dzieje w czasie tej ostatniej wieczerzy? Ustanowienie ciała i krwi, tej krwi, tego napoju, który będzie przelewany na wszystkich ołtarzach świata za zbawienie nasze, ono się dopełni w krzyżu. Już wkrótce ci uczniowie, którzy są w tak pogodnym nastroju, jak my w czasie Wigilii, jak my w czasie śniadania wielkanocnego, oni z nim idą do ogrodu oliwnego i myślą, że tam mistrz chwilę się pomodli w tym ciepłym ogrodzie, bo przecież ciepło było, odpoczną co nieco. A Jezus zaczyna się modlić gęstym potem, zmieszanym z kroplami krwi, tej samej krwi, która została ustanowiona, abyśmy ją spożywali i mieli zbawienie. Ta sama krew jest przelewana. To tylko u Boga jest możliwe. I modli się. Modli się usilnie i prosi, byśmy, by uczniowie czuwali z Nim chociaż przez godzinę. Byśmy my czuwali z Jezusem chociaż przez godzinę mszy świętej, a nam msza święta jest za długa. Najlepiej dziesięć minut, missa sicca. Bez kazania, bez poruszenia sumienia, pośpiesznie, dławiąc się jeszcze opłatkiem, komunią świętą i szybko do pracy albo szybko do domu. A gdzie jest Dzień Święty święcić? Gdzie jest imię Boga? Żadnych skutków tej Eucharystii nie ma, bo człowiek nawet się nie zastanowił, kogo przyjął, kto jest w nim.
Ten, który wydał Jezusa, prototyp wszystkich zdrajców i grzeszników, którzy będą w Kościele od tego czasu, Judasz, nie rozumiał. Nie zrozumiał tej tajemnicy. Widział pieniądze. Widział stanowiska. Nie było pieniędzy, nie było stanowiska. Nie było cudowności, bo się skończyły. To po co taki Mesjasz? Człowiek zatracenia. Człowiek, który pomylił swoją drogę. Chleba naszego powszedniego daj nam, Panie. Kiedy syn marnotrawny wracał, ojciec wydał ucztę na jego cześć. To jest zapowiedź Eucharystii. Jesteśmy córkami i synami marnotrawnymi, wszyscy w tej świątyni i w każdej świątyni. I wciąż wracamy i wciąż dla nas jest uczta wydawana przez Ojca. To jest stół zastawiony, to jest ołtarz. Uczta, na której sługą jest Jezus, ale gdy przychodzimy na ucztę, przypomnijmy sobie, że brudne nogi uczniów obmył Jezus. I nie jest to symbol liturgiczny, ale jest zapowiedź tego, że do stołu pańskiego człowiek może się zbliżyć, gdy jest czysty. I nikt nie zbliża się, gdy jest nieczysty. A słyszymy ten krzyk, że każdy ma prawo do Eucharystii. Każdy! Każdy może sobie przyjąć, a nawet wziąć na wynos jeszcze. Nogi zostały umyte, ale tłumaczy Piotrowi, że wykąpany jest czysty. Potrzebuje tylko umyć nogi. Więc jeżeli ktoś jest w stanie grzechu powszedniego, drobnego, to jest to ta czystość. Wtedy sama Eucharystia, sama modlitwa, samo westchnienie do Boga gładzi ten grzech. Ale gdy jest grzech ciężki, potrzebny jest sakrament pokuty. A nam się wszystko miesza. A nam tak mieszają w głowach. A tak mieszają w głowach, że Eucharystia jest niepotrzebna. A Jezus mówi, bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie, czyńcie to na moją pamiątkę do końca świata. Eucharystia jest w centrum Kościoła. Stół zastawiony, świątynia przygotowana, rozświetlona. To jest miejsce i czas pokoju, Króla pokoju. Spotykasz się z Królem pokoju. Jesteśmy tak niespokojni, tak się boimy każdego zagrożenia fizycznego, medycznego, psychicznego, moralnego.
Szukamy oparcia w drugim człowieku. O, jaki wspaniały! I od razu się zawodzimy. No nie, no nie jest taki wspaniały. On też jest słaby, on też potrzebuje pomocy, on też się potyka, a ma tyle wad, a ja tego nie widziałam wcześniej, nie widziałem. Z góry można założyć. Każdy ma wady, każdy jest słaby i każdy potrzebuje Boga, przebaczenia i potrzebuje Eucharystii. Przyszliście na Eucharystię, gdzie Król Pokoju Cię zaprasza. Myśl o Nim. Nie myśl o domu. Nie myśl teraz o pracy. Myśl o Nim. Król Pokoju Ci wleje ten pokój w Twoje serce. W czasie mszy świętej kogoś nudzi, jakiś kapłan sepleni, niewyraźnie coś mówi, coś grają, coś mnie denerwuje. Mówi do ciebie Jezus sepleniącym głosem kapłana i stękającym, bo kapłan został wyświęcony. Choćby był grzeszny, ma tę to prawo w imieniu Boga wyciągnąć dłonie nad chlebem i nad winem, i to nie jego dłonie przemieniają, ale użycza swoich dłoni, użycza swojego serca, użycza swojego głosu Jezusowi i użycza dłoni, głosu, cierpliwości w sakramencie pokuty, bo wcielenie, a więc przyjście na świat Jezusa jako człowieka, bo Eucharystia i krzyż to jedno i dlatego świat, a mówiąc o świecie, mówimy o księciu tego świata, a wiemy stąd, że ma we władaniu ten świat, w którym my się poruszamy. Ma, bo sam się do tego przyznał przed Jezusem. Słyszeliśmy to w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, kiedy w czasie kuszenia mówi do Jezusa: oddaj mi pokłon, a ja oddam Ci wszystkie te królestwa świata. I on chciałby Cię oderwać od Eucharystii. A Eucharystia jest to chleb na życie wieczne. Jesteśmy w szpitalu. Jak się czasy zmieniają. Człowiek, który jest w zagrożeniu życia, człowiek, który już przyjmował Eucharystię, on nie potrzebuje w zagrożeniu życia ani sakramentu pokuty, ani Eucharystii. On potrzebuje telefonu.
To też jest ważne. Tylko trzymając za tę rękę drugiego śmiertelnika, ta ręka mu się wysunie. Bo musi się wysunąć. Kapłan, który przyjdzie jako śmiertelnik, jest tylko przewodnikiem do bramy śmierci. Dalej nie przejdzie. Nikt z nas nie przejdzie. A jak przejdzie? Proszę bardzo, nie wróci. A ten, który z tobą jest w ciemnej dolinie, on przejdzie. Nigdy człowiek wierzący nie jest samotny. Nigdy. Nigdy nie mów, że jesteś sama lub sam. Nigdy. Jest z tobą Bóg w Trójcy Przenajświętszej, Matka Przenajświętsza. Masz danego anioła stróża, który ci towarzyszy całe życie i jest z nami. Nas jest tu podwójna liczba, bo są nasi aniołowie. I oni każdą okruszynę, która spada ze stołu pańskiego, oni z czcią podnoszą. Eucharystia, chleb życia. Słyszeliśmy dzisiaj, jak Jezus mówi: zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo. Musiał obumrzeć, przejść przez cierpienie, żeby wydać ten plon dla nas. Ale boi się tego jak człowiek, tak jak my się boimy cierpienia i śmierci, nie ma co udawać. Pamiętam, gdy byłem jeszcze nastolatkiem, słuchałem audycji radiowej, gdy oficer, już człowiek starszy, wspominał czasy wojny, wysoki rangą, i przyszedł do niego podporucznik, dopiero co gwiazdki otrzymał. I mówi do tego starszego dowódcy, że się boi, bardzo się boi. Była to bitwa pod Monte Cassino. A ten dowódca mówi tak do niego: ja się też boję, ale nie możemy się cofnąć. I właściwie w tym, co on powiedział, była głęboka wiara, bo był człowiekiem wierzącym, bo powtórzył to, co mówił Jezus. Nadeszła godzina, aby został uwielbiony Syn Człowieczy. Czy mam się cofnąć? Jezus się boi. Czy może prosić Ojca o to, aby oddalił od Niego ten kielich? I nie cofnął się. I wypełnił wolę. Ale został tak jak ziarno wrzucone w ziemię. Obumarł i zmartwychwstał. I ta wola została wypełniona w pełni. I nikt z nas nie może się cofnąć. Jeśli wierzysz Jezusowi, jeśli z Nim jesteś, Idziesz Jego drogą, to przez całe życie jest stopniowe obumieranie. Życie bez obumierania jest życiem poza Bogiem. Jest to życie pozorne. Człowiekowi się wydaje, że idzie drogą szeroką, przestronną, ale ona prowadzi na zatracenie. Oto godzina Syna Człowieczego. Oto godzina zbawienia. Oto Twoja godzina, w której ma być stworzone na nowo serce czyste. A jeśli ktoś mi służy, ja jestem z nim i uczci go mój Ojciec. I będę z nim do skończenia świata. Wyznajmy wiarę. Wierzę w jednego Boga.